Mijają już 2 tygodnie, odkąd nie ma Patty w szkole, a Yuki się zamknęła w swoim pokoju. Nie mam po co przychodzić do szkoły właściwie. Jestem sama. Po co przychodzić do szkoły, jak się nie uczysz tam niczego? Uczysz się na własnych błędach. Ta. <laughs> Boję się, że nie zdam. Mam dużo zaległości i w ogóle. A ty? Przecież ty nie chodzisz do szkoły. Nie boisz się, że nie zdasz czy coś? Nie, ja się nie boję. Ja zawsze zdaję. Pff, niby jak? <laughs> Mam swoje znajomości. Mam się bać? A i to jeszcze jak? Wiesz, Alex, lubię z tobą spędzać czas i w ogóle jesteś bardzo fajna. Serio? Dzięki. Wow, pierwszy komplement od chłopaka. Pierwszy? No wiesz, zawsze mi każdy mówi, że jestem brzydka i wyglądam jak chłopak. Co ty gadasz? Przecież jesteś ładna. Pff, jasne. Słuchaj, nie musisz mi okazywać litości. Mam ci udowodnić, że jesteś ładna? Pff, niby jak. Wiesz, Alex, podobasz mi się. Wow, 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 wow. Czekaj, czekaj. Okej, tego się nie spodziewałam. Spoko, rozumiem. Może chcesz być moją dziewczyną? Lubię ciebie, Alex, i wiesz, to uczucie do ciebie jest silniejsze. Wiesz, Silver, ja też ciebie lubię i w ogóle muszę przemyśleć coś i właśnie muszę wrócić do domu, bo mama mnie martwi się o mnie i w ogóle. Okej, to siema. Tak, siema, Silver.
Okej, tego się nie spodziewałam. Okej, więc tak, Silver się we mnie zakochał? O mój Boże. W sensie lubię go, ale tylko jako przyjaciela. Nie chcę zniszczyć tej przyjaźni przez to. W co ja się wpakowałam? Alex? Alex, masz mi coś do powiedzenia? Hej, mamo. Dostałam telefon od nauczyciela. Nie chodzisz do szkoły. Gdzie ty się podziewasz? Co się z tobą dzieje? Wiesz, mamo, bo... No słucham. Przypominam, nie było cię 2 tygodnie w szkole. Ja myślałam, że ty jak wychodzisz z domu, to ty idziesz do tej szkoły, a nie się gdzieś szlajasz. Słuchaj, mamo, bo ja się zakochałam w takim chłopaku i wiesz, i po prostu tak wyszło. Przepraszam. Czemu mi nie powiedziałaś? No bo się wstydziłam? No dobrze. Ale musisz nadrobić zaległości, okej? Dobrze, mamo. Musisz mi go kiedyś przedstawić. To pa, córeczko. Ja pierdolę. No i super, moja matka myśli, że Silver to mój chłopak. Jezu. Sprawdzę, co u Yuki. Może tym razem odbierze. Wszyscy mnie nienawidzą. Po co ja mam żyć w ogóle? Alex dzwoni. Nie chcę rozmawiać. Cześć, malutka. O, twój oczulek się bardzo dobrze zabawił. Leży pijany w salonie. <laughs> Pomyślałem może, że potrzebujesz towarzystwa. Co? Kim pan jest? A, kolegą twojego taty. Oj, ale ty masz syf, dziewczyno. Doszły mnie słuchy, że lubisz się trochę zabawić. Co? Niech pan stąd idzie, proszę. No nie wydaje mi się, żebym chciał stąd iść. Chcesz się może ze mną zabawić? Niech pan stąd idzie. Bo co mi zrobisz, gówniaro? Bo zacznę krzyczeć. Oj, myślisz, że ktoś ci pomoże? Hola, hola. Gdzie się nie wybierasz?
Yuki nie odbiera od 2 dni. Może powinnam ją odwiedzić? Trochę boję się jej ojca. Hm? Nie będę mu jeszcze odpisywać. Sama jeszcze nie znam odpowiedzi. Patrz! Kto to jest? No i właśnie. O! Holy chihuahua! Kto to jest? O mój Boże, ale ona jest ładna. W połowie szkoły ktoś nowy? Jeju, jaka ładna. No hej, Alex. Ale bym ją wruchał. Rel, rel. Patty? No ja we własnej osobie. <laughs> Wakacje w Turcji się opłacały. Jezu, Patty, nie poznałam cię. Wyglądasz jak nie ty. Wiem, stara Patty odeszła i przyszła nowa. A i w ogóle przemyślałam pewne sprawy i nie chcę się z tą przyjaźnić. Co? Czemu? Jesteś okropną przyjaciółką. Tak mnie okropnie traktowałaś i nie wiem, jak ja mogłam znosić przyjaźń z tobą. Manipulowałaś mną i jesteś toksyczna. Co? A i tak w ogóle każdy dowie się, jaka jesteś okropna. Twoje życie w szkole się zmieni, rozumiesz? Nie masz życia. No, i to tyle. Mam teraz nowe przyjaciółki, więc sorry, nara. Co? O mój Boże, to Patty? Jeju, nie poznałam jej. Boże, ale ona się zmieniła. Albym ją. No, rel, rel. What the fuck just happened? Obiecałam mamie, że będę chodzić do szkoły. No dobra.